Dzień Dziecka w gminie Dywity. To już kilkuletnia lokalna tradycja łączenia tego święta z początkiem wakacji. Jak co roku na stadionie w sercu Dywit na nudę nie można było narzekać. Wszystko dzięki urzędnikom gminy, Gminnemu Ośrodkowi Kultury i, co podkreśla wójt, sponsorom.
To są dobrzy ludzie, a przede wszystkim dobrzy przedsiębiorcy, ponieważ no, zasilają nasze konto i można powiedzieć, że już od wielu, wielu lat te wszystkie atrakcje, a szczególnie koncert gwiazdy, która się tu pojawia, bo zawsze co roku jest no, gwiazda poziomu co najmniej krajowego, to jest sfinansowana tak naprawdę przez wpłaty tych przedsiębiorców.
Od godziny 13 na wszystkich młodszych i starszych, którzy też mogli przypomnieć sobie czas beztroskiego dzieciństwa, czekała moc atrakcji. M.in. dmuchańce, strefa animacji, fotobudka, koło fortuny czy konkursy z nagrodami.
Ja jestem z wnuczkiem, super, że mogliśmy wejść. Wczoraj byliśmy w Bukwałdzie, dzisiaj w Dywitach.
Fajnie zespoły grają, podoba się. Oczywiście duży tłok na stadionie, jeszcze parę namiotów myślę, żeby stanęło, także zapraszamy za rok więcej ekip. Dla maluszków może coś jeszcze więcej, ale fajnie, że jest taka inicjatywa.
W naszej miejscowości tak ostatnio mało się dzieje, więc korzystaliśmy tutaj z okazji, żeby spędzić miło rodzinnie popołudnie niedzielne.
Jesteśmy tutaj co roku i będziemy dalej przyjeżdżać.
Maluch zjeżdżał na zjeżdżalniach, teraz lody, super zabawa.
Dzieci mają frajdę, początek wakacji, także bardzo dobry pomysł, żeby takie imprezy organizować.
Fajne miejsce, gdzie można przyjechać, posłuchać sobie muzyki oczywiście, też i spotkać znajomych, których też dawno, można powiedzieć, się nie widziało, bo to wiadomo, jakie czasy mamy. Fajny taki weekendowy wypad. Gmina o nas dba.
Co ci się podoba?
Bańki.
Bańki ci się podobają?
Tak.
Coś jeszcze robiłaś fajnego, ciekawego?
Tak, kolorowałam.
Co jest fajnego?
Dmuchańce.
Dmuchańce? Coś jeszcze ciekawego robiłyście?
Zbieraliśmy pieczątki. Wata cukrowa i dmuchańce.
Fajne są tutaj sklepik, dmuchańce.
Wata cukrowa.
Dmuchańce, lody. No, moim zdaniem wszystko.
25 czerwca na scenie przy stadionie muzycznym talentem dzielili się młodzi artyści. W rockowy klimat wprowadził słuchaczy zespół Ferwor, a fani niecierpliwie czekali na występ Bryski.
Usłyszysz ją pierwszy raz, polubisz ją od razu, mówię ci.
To co, fanem jesteś Bryski?
Tak. Owszem, z kolegami, pokazać kolegom. Najbardziej temu.
To się nie zna na muzyce.
Tak, on się w ogóle nie zna.
Przy wtórze publiczności Gwiazda Wieczoru wykonała najbardziej znane przeboje ze swojego repertuaru.
Czym sobie zasłużyłam na ten wzrok?
Czy to moja wina? Ścianę odbicie, ja podwójnie widzę, a ty nienawidzisz mnie skrycie.
W niedzielę na scenie i widowni królował róż. Były bisy i rozentuzjazmowane fanki.
Mega nam się podobało.
Jeszcze byliśmy na scenie tam na górze.
No, bo stałyśmy i Bryska nas zaprosiła i się mega cieszymy.
No. Co tam robiłyście na tej scenie?
Śpiewałyśmy.
Śpiewałyśmy z nią razem.
Jakie wrażenia?
Bardzo szczerze, naprawdę, jesteśmy bardzo podekscytowane.
Tradycją w gminie Dywity jest akcja charytatywna towarzysząca dużym wydarzeniom.
Mieliśmy zbierać tutaj dzisiaj na tym wydarzeniu na Kingeryc, ale dowiedzieliśmy się dosłownie tydzień temu, że już kwota, która była potrzebna, jest zebrana, około 10 milionów złotych. Więc znaleźliśmy kolejną osobę, która jest w potrzebie, jest już prawie naszym mieszkańcem, bo rodzice już prawie wybudowali dom i chcą się tutaj wprowadzić.
Tym przyszłym mieszkańcem jest Mikołaj Samsel. Lista chorób, na które cierpi dziecko, jest niestety długa.
Mikołaj ma stwierdzoną wadę genetyczną, plus mózgowe porażenie dziecięce, niedosłuch, niedorozwój nerwów wzrokowych, wadę serca.
Mikołaj wymaga kompleksowej pomocy. Gmina pomogła zorganizować kwestię, gdyż potrzeba 15 tysięcy złotych na specjalistyczny sprzęt, który ułatwi dziecku życie, a rodzicom opiekę.
Celem zbiórki jest zakup urządzenia multifunkcyjnego Buffin Trio. Jest to pionizator i siedzisko 2 w jednym.
Podczas Gminnego Dnia Dziecka w Dywitach na pomoc choremu Mikołajowi udało się zebrać kwotę 2030 zł.